Witam na kanale Beauty Stories. Ja jestem Paulina Czarszka, jest ze mną dzisiaj Kamila Giemza, która jest makijażystką i trochę pomoże mi zmienić mój makijaż świąteczny. Jak widzicie, taki look udało nam się uzyskać. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to zrobiliśmy, zapraszam do oglądania dalej. W moim przypadku makijaż na Wigilię przede wszystkim ma być szybki. Ja najczęściej jestem zabiegana, gotuję, sprzątam, jeszcze komuś pomagam, jakieś pakuję prezenty i tak dalej. I zawsze się staram, żeby to było tak, wiesz, cielista pomadka, możliwie jakoś tylko minimalnie coś na oczach, albo może jak mam trochę więcej czasu, to troszkę bardziej podkreślam oko, ale zasadniczo od paru lat już myślę, że to jest mój właśnie taki makijaż na Wigilię. Ale tak zaglądam tutaj w Twoje ręce i widzę, że cielistych pomadek raczej tutaj nie ma.
Nie, i tym razem zaproponuję Ci zmianę, wyciągnę Ci dosłownie z Twojej strefy komfortu. Jeśli chodzi o szybkość makijażu, będzie tak samo szybki jak Twój standardowy makijaż coroczny, świąteczny.
Super.
Natomiast tym razem podkreślimy usta bardzo mocno.
Mhm.
Marka Isadora proponuje piękne, piękne kolory, bardzo nasycone, bardzo świąteczne.
Mogę?
Zima, święta Bożego Narodzenia i wszystkie okazje też później karnawałowe zdecydowanie sprzyjają, żeby nasz makijaż był bardziej aromatyczny, bardzo ciekawy. I w tym momencie to spróbujemy uzyskać. Tym bardziej, że święta, Wigilia, kolacja, ten cały nastrój na pewno będzie sprzyjał.
Mhm.
I zaproponuję Ci z tych naszych trzech kolorów, tak, właśnie tą zdecydowanie najciemniejszą.
Może tą. Może zacznijmy od tej ciemnej, co? Chociaż powiem Ci, że ta środkowa też bardzo mnie kusi i no nie wiem, ale może...
Nie, zdecydowanie czerwone wino. Idziemy w najbardziej wieczorowy z tych klimatów, jakie mamy dostępne.
Dobra. Jeszcze tak zwróciłam uwagę na to, że ta pomadka ma trochę inny kształt niż tradycyjna. Bardziej taka pomiędzy pomadką a kredką.
Tak, dokładnie. Więc jest tutaj tak, plus wygody kredki, do której już w ostatnich sezonach mogłyśmy się przyzwyczaić.
Ale piękny kolor.
Ona jest przepiękna. Natomiast mimo wszystko jest zachowana bardziej forma pomadki, ona ma więcej pigmentu, ten kolor jest nasycony, wyrazisty.
Wow, ale jaka kremowa.
Bardzo miękka, bardzo przyjemna, bardzo dobrze się rozprowadza i tutaj właśnie i kształt, i konsystencja są ogromnym plusem.
Mhm.
Jeżeli chcesz, żeby ten kolor był jeszcze wyraźniejszy, żeby ten makijaż był typowo, typowo wieczorowy, możesz do tej pomadki dodać konturówkę.
I troszeczkę też będzie bardziej precyzyjnie.
Tak, będzie bardziej precyzyjnie.
Mhm. Ta konturówka rozumiem, że jest w odcieniu, który odpowiada.
Jest idealnie w kolorze tej pomadki.
Mhm.
I tutaj, a jeśli chodzi o te ciemne pomadki, ja zawsze tak sugeruję, jak już używam, że może troszkę poza kontur ust, bo one trochę mogą te usta pomniejszać.
I tak samo.
Jak uważasz, na przykład przy mniejszych wargach?
Ja bardzo lubię na granicy konturu nakładać konturówkę, tak? Czyli jakby maksymalnie dokąd damy radę, natomiast nie przekraczać go nadmiernie.
Mhm.
Często niestety panie, dziewczyny mają tendencję do tego, żeby ten kontur przerysowywać. Więc jeżeli będziemy się poruszać dosłownie po konturze, to przy tak miękkiej kredce ona go bardzo ładnie wykreśli.
Mhm. Okej, i tutaj jeżeli mam, tak jak u mnie widzisz, z jednej strony troszeczkę warga opada, to rozumiem, że mogę sobie tutaj ją...
Możesz skorygować idealnie.
Mhm. Tutaj ona mi się bardzo ładnie rozprowadziła. Ale kurczę, tak się zastanawiam, jak ktoś nie ma odwagi do takich kolorów, to podejrzewam, że można się trochę przerazić, co? Takiego odcienia.
Myślę, że tak naprawdę jeżeli skierujemy się ku okazji wieczorowej, tak, ku imprezie, to takie odcienie są jak najbardziej wskazane i podkreślają bardzo mocno kobiecość i wyrazistość, tak. Jeżeli potrzebujemy...
No myślę, że mnie nikt nie przegapi.
Na pewno nie, na pewno nie. Jeżeli potrzebujesz większej precyzji, to oczywiście możesz użyć pędzelka, czy bezpośrednio do nałożenia pomadki, czy do wyrównania konturu i dokładnego jej rozprowadzenia.
Mhm. Aha, czyli mogę sięgnąć sobie albo po pomadkę po prostu z pędzelkiem, albo po pomadkę z konturówką.
Oczywiście. Ze sztywnym.
Mam dwie różne opcje, tak?
Oczywiście.
Super. I teraz trochę więcej różu, trochę więcej rozświetlacza może?
Trochę więcej różu, trochę więcej rozświetlacza, tak. I żeby oko nie zostało takie zupełnie z maskarą, to proponowałabym Ci je rozświetlić, skoro jest grudzień, święta, wszelkie złocistości i blaski.
Mhm. Czy wy to widzicie? Czy wy widzicie ten kolor? Każdy. Mhm.
Tak, każdy jest piękny, każdy jest błyszczący. Zaproponowałabym Ci klasycznie złoty, żeby było jak najwięcej blasku przy tak kryjącej pomadce, żeby oko jednak nie zeszło zupełnie na drugi plan, ale jednocześnie nie było tak silny makijaż.
Mhm. Czyli teraz oko jakoś super mocno nie podkreślamy, tylko właśnie dajemy ten błysk, tak?
Nie.
I wtedy co?
Dokładnie.
Bardziej we wewnętrznym kąciku, bardziej na środku powieki?
Myślę, że możesz spokojnie skupić się na pomalowaniu środka powieki i roztarciu cienia na prawo i lewo, tak żeby te drobinki bardzo swobodnie nam się rozeszły na całej jej powierzchni.
Mhm. Tak patrzę, to nie jest taki typowy, taki oczywisty złoty odcień. Tutaj mamy trochę, on jest, no powiedziałabym, neutralny, ten nawet taki w lekko różowy, takie złota, ale zupełnie coś innego niż normalnie.
W całej paletce może każdy odcień skóry, każdy ton skóry odnaleźć się. Są zarówno i chłodniejsze drobinki, i cieplejsze. Tutaj jest nawet taki bardziej w brąz, miedź.
Tak, no właśnie, ja mam ciemny odcień skóry i często mam problem z tym, że większość złotych cieni jest po prostu na mnie biała. A z kolei w drugą stronę czasami te cienie, które są do jasnych karnacji, przeznaczone albo do średnich, na tych bardzo jasnych cerach wyglądają właśnie na żółte, a te są takie zupełnie nieoczywiste, coś całkiem innego.
Dokładnie. Ich przewagą jest to, że one mają dużo blasku, bardzo ładnie się świecą, ta drobinka bardzo fajnie się trzyma, bardzo ładnie rozświetla buzię, ale nie jest to do końca zimny kolor.
Tak patrzę w lusterku, że wyglądają troszkę bardziej jak jak prasowany pigment, jak prasowany brokat niż jak cień do powiek.
Tak, mniej więcej w ten sposób.
Mhm.
Tak, natomiast trzymają się bardzo ładnie i to nie jest też taka drobinka zupełnie brokatowa, ona jest drobna, ale jednocześnie wygląda bardzo, bardzo, bardzo subtelnie. Zresztą można je też użyć, jeżeli bardzo lubimy błysk na wieczór, dodatkowo do rozświetlenia kości policzkowych.
Policzkowych. A na mokro? Bo ja tu bym się nawet pokusiła o jakiś skośny pędzelek wilgotny, jakąś kreseczkę, coś bym tutaj uderzała.
Myślę, że i kreskę można próbować, ewentualnie nałożyć ją po prostu na kredkę. Na jasną kredkę, którą najpierw wykreślimy kreskę, tak, i dokładamy, tak, dokładnie w ten sposób.
Aha, i po prostu w ten sposób przyklejamy. Bardzo fajnie. A jak już tak zaczęłaś o tym błysku, to patrzę, że tutaj na stoliczku mamy jeszcze taki produkt do rozświetlania. Ja bardzo lubię rozświetlacze wszelkiej maści. Tutaj widzę, że jest w formie kremowej.
Tak, to jest forma kremowa, jest rozświetlacz w takim pięknym szampańskim odcieniu, więc on się odnajdzie też zarówno na skórze i neutralnej, jak i tej cieplejszej, chłodniejszej, nie będzie dla żadnej skóry jakby typowo. Jest bardzo uniwersalny, jest bardzo miękka, delikatna konsystencja, także jest prosty w nakładaniu.
I tak normalnie, prosto
Tak, normalnie można prosto, ewentualnie nie, ewentualnie opuszką palca, natomiast wydaje mi się, że ze sztyftu spokojnie można nałożyć i wklepać.
I rozetrę sobie, nie będzie żadnych plam. Dobra. I teraz wystarczy go rozklepać palcami i on będzie się tutaj już nam wtapiał w podkład.
On się delikatnie już ułoży wtedy, tak?
Czy nie potrzebuję żadnych dodatkowych pędzli? Normalnie, tak prosto z opakowania.
Nie, prosto ze sztyftu jak najbardziej.
Dobra, czy mogę go też użyć na przykład, żeby trochę rozświetlić sobie wargi albo na, ja wiem, na może ruchomą powiekę?
Na powiekę ruchomą jak najbardziej, zwłaszcza latem będzie subtelny, delikatny, piękny efekt rozświetlenia.
Taki makijaż na szybko.
Tak, dokładnie, idealny.
Mhm.
Jest to w ogóle bardzo uniwersalny kosmetyk. Jeżeli chodzi o usta, też można nawet jeszcze na niego dołożyć błyszczyk bezbarwny, żeby pogłębić ten efekt.
Aha, czyli po prostu wielofunkcyjnie.
Tak, bawimy się jak najbardziej tym rozświetlaczem.
Super. No troszeczkę inaczej to wygląda niż mój standardowy makijaż na Wigilię. Bardzo mi się podoba. Cieszę się, że mnie tak, wiesz, wyciągnęłaś trochę z tego mojego standardu. Myślę, że nie sięgnęłabym po tą pomadkę, gdybyś mi jej nie zaproponowała, bo no jednak jest to coś zupełnie innego niż zwykle, ale bardzo ciekawe to wygląda. Jest to zupełnie taka, wiesz, świeża wersja, obca dla mnie, że tak powiem, pod kątem tego makijażu wigilijnego. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jak widzieliście, ten makijaż był bardzo prosty w wykonaniu. Myślę, że każdy może po niego sięgnąć. Oczywiście, jak zwykle proszę o łapki w górę i subskrypcję naszego kanału. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Na razie!